Dzisiaj będzie vlog. Nie wiem, o czym jeszcze będzie, ale vlog będzie. Pada deszcz, troszeczkę kropi, zachmurane. Ale wiecie co, przyjechały samochody zabytkowe do Zakopanego. Także zapraszam do oglądania. I słuchajcie co, dzisiaj jest 10 stopni, zachmurane, pogoda do bani. Ale wiecie co? W majówkę było 25 stopni. To był szok. Ja się czułem, jakbym był gdzieś za granicą. A teraz najgorsze jest to, że w nocy to do 0, do 2 stopni spada, a nawet nad ranem są przymrozki. Kurde, ale zmarzłem wczoraj. Dramat z tą pogodą, powiem wam. Pijemy kawę. Dziękujemy sponsorowi tego odcinka za kawę.
Widać.
Cadillac. Gruby. Nagrywam se. Ej, ej! Ładny maluszek, ledy ma. A to duży Fiat. I Mercedesy. Ten jest fajny. Żuk.
Nawet nikt nie wiedział.
Żuk to klasyka.
Tu masz naszą technologię. Też fajnie. No było fajne, ale zobacz, technologia Amerykańców, a technologia kurwa Polski.
Ale kurwa, to wiesz, Ruscy cię kurwa
Maluchy są.
No trzymają.
Są długie samochody. Ej, a tam... Ej, zobaczcie, tam jest... Ej, mama, tam jest wyścigówka z tamtych czasów. Mama, chodź zobaczyć ty. O, to jest mama, mama. Mamo,
Malutki.
Nie, nie.
Też jeździłam takim.
Piękne, piękne. O, zobacz kurwa stary. Wieś się na blacie ma?
No, bo już on trochę źle dociąłem, musiał tam lepiej.
Co to w ogóle kurwa jest?
Będzie idealnie. Źle, nie docięte.
Przepraszam, może pan...
But I know that you will be waiting. Do you know what I mean?
Nie to tam.
Jest tutaj tam. Vyzdvihnem ťa, sekundu. Poď sem. Vyskoč. Ty si vyskočil? Pozri, a tam máte len páčku malú.
I jedziemy sobie na Równię Krupową zobaczyć, co tu się dzieje. Co się gierdal, ale nie wiem co. Jakaś impreza. A wyścig rowerowy jakiś jest. Janeko, patrzcie się, jakie autka chińskie.
Jeszcze tego chcę zobaczyć. J7. Aha, nie? Aha, bo to jest ta sama firma.
Beautiful backdrop and of course that is lit up village.
Ale sobie coś wybierzesz.
Nieźle to wygląda, powiem wam. Chińskie samochody. Fajnie wyglądają. A ciekawe, jak to będzie jeździć.
Yeah, okay, here. As I said, still registration open. Hello, sir.
You want to say something?
Yeah, what do you want me to say? L'Étape Poland presented by Plush, and you're gonna be joining us?
Maybe.
Maybe? Okay. If you're gonna join us, I give you this beautiful bottle.
Okay, thank you so much.
You're welcome. What's your name, sir?
I'm Chris.
Chris, thank you so much. You got a beautiful bikes. Just put the bottle there. Actually, it's matching the bottle, matching your bicycle. Yeah, very nice. So, Chris, thank you so much for coming. Enjoy the L'Étape Village. And hopefully we see you tomorrow.
Very nice, very nice. Okay, bye bye.
Thank you. Bye-bye.
I one będą
Look at these cuties.
super lekkie, 28 gramów ważą.
They look so nice. One, two, and I'm gonna take one, okay?
Nie trzeba się siłować z tym rowerem, żeby go tam zapiąć. Jest to dużo prostsze.
Pan tu zaraz przyniesie. Nie, pan ucieka, ucieka, zero.
Spalanie jest mniejsze.
Ej, możecie mi powiedzieć w ogóle, co to za impreza jest?
To jest polski etap Tour de France dla amatorów. Taki L'Étape Pologne by Tour de France.
A, i jutro jest ten wyścig cały, tak?
Czyli tak, jutro jest główny wyścig, dzisiaj jest Family Ride i Kids Ride, czyli dla dzieci, dla rodzin.
Aha. Aha, bo nie wiedziałem właśnie, co jest grane. Coś tam widziałem, jakieś reklamy, że jest wyścig, ale nie wiedziałem, o co chodzi, no nie?
Tak, właśnie pierwszy raz w Polsce jest ten L'Étape Poland by Tour de France.
Aha, i mało ludzi o tym wie, co?
To znaczy dużo osób jest zarejestrowanych, tylko głównie większość jutro będzie w tym głównym wyścigu.
Aha, w tym głównym wyścigu, o który się zaczyna?
O 8 jest start jakby tego wyścigu na Gubałówce.
Aha. I później leci dalej, no nie?
No a tutaj jest cała wioska z różnymi atrakcjami, z biurem zawodów.
No fajnie, to będzie co roku, nie wie pani?
Nie wiem.
Regularnej dzisiaj, no i widać stanowisko mocno oblegane. A więc zapraszamy, zapraszamy partnerów. Ostatni będą jechać na dystansie 800 metrów, a tutaj zyskać. Będziemy mieli warsztaty rowerowe, będziemy mówić też o tym, jak przygotować się do startu w taką pogodę. To już po wyścigach młodzieżowych tutaj na naszej scenie będzie się działo.
Fajne te rzeczy z Thula mają, no nie? Taki bagażnik na dach.
Samemu nie da się tego, no bo
Hmm?
Można od mniej zaawansowanych do bardziej, w zależności jaka jest wydolność i możliwości.
A to już trzeba tak jeździć profesjonalnie.
Nie, nie trzeba, wie pan.
Nie?
Nawet są trasy po 22 km.
Aha.
Takie familijne, takie no, ale aż
Takie familijne, wiem. To gdzieś to widziałem, kurde.
W Żabce było.
Może w Żabce.
W Żabce było, no.
Tylko była ta pękata puszka.
A nie ma już tego? A to dobre było, kiedyś to kupowałem to.
O taka. To jest w Carrefourze w Auchan.
Tylko. Impreza rowerowa dzisiaj. Wyścig amatorów. Ale takich amatorów profesjonalnych, bo ja to jestem taki jeszcze przed amatorami, wiecie, o co chodzi. Ja se rekreacyjnie jeżdżę. Ludzi nie ma, puściutko powiem wam. Ale fajnie. Dwa bidony dostałem. Jadę się przejechać. No, przejadę się po Zakopanem, bo pogoda jest tragiczna, jest tak zimno. Powinien mieć kurtkę i czapkę, powiem wam. Ej, wiecie, że ta ławka sama gra? Jechałem koło niej i ona normalnie grała. Ławka z muzyką górali podhalańskich. No ale teraz nie gra, ale przed chwilą grała. To listen, please use the button below. A, tutaj trzeba nacisnąć.
Parafialny Regionalny Zespół Giewont założony został w 1981 roku przez ówczesnego proboszcza olczańskiej parafii pod wezwaniem Matki Bożej Objawiającej Cudowny Medalik. W swoim repertuarze miał kilka programów artystycznych, z którymi występował na licznych wyjazdach krajowych oraz zagranicznych.
Testujemy napój plusz. Powiem wam, że dobry jest. Cytrusowy smak. A z tyłu ławeczka nam gra.
Tu trzeba włączyć, żeby grała. I zmienia się tym przyciskiem muzyka. Fajny bajer zrobili, co? Tylko że ta ławka jest zimna, powiem wam. A muzyka ze spodu wychodzi. Rozdawali te napoje w gratisie tam dziś, bo jest ten wyścig amatorów, kolarski i tak dalej. I powiem wam, że dwa bidony jeszcze dostałem do tego, no. Smak jest dobry, coś podobnego do Osi. Słuchajcie, no, Zakopane dzisiaj bardzo zimna. 2 stopnie było w nocy. Przymrozek nad ranem. Teraz jest 10 stopni, ale normalnie wiatr ciągnie niesamowicie po plecach. Także nie będę jeździł dużo, tylko się tu po równi przejadę kawałeczek i resztę uciekam. To tyle. Nie zapomnijcie napisać komentarz, jaki na kanale, gdzie mnie oglądacie, jaka pogoda u was. Napiszcie, dajcie znać. Wybieram się nad morze. Ktoś jest nad morzem? Ktoś mnie ogląda nad morzem? Napiszcie, jaka pogoda tam u was, kiedy najlepiej przyjechać. Widzicie, jak pokurzyło po górach?
Tyle, może coś przyjdzie do głowy, nie?
No.
Jak ci coś przyjdzie do głowy, no to to mi po prostu daj znać. I ty. Ja będę pamiętał.
Także słuchajcie, co jadę se. Korzystam z tego, że nie pada, ale nie jestem zadowolony, powiem wam, że jest tak zimno. Bo nawet jakby się chciał pojeździć, zgrzejesz się czy coś, to później zimny wiatr cię przewieje i jest po tobie. Chwila, moment. Tak wam powiem.
Patrzcie się, jak kwitną drzewa w Zakopanem. Pięknie to wygląda.
Tego takiego, że jak zmiatasz, to
To ja się do was odezwę, powiem, jesteś samochodem. Polskie koszulki.
Uwaga. Chodź, synek.
Ale potem tam jest jeszcze
Podgórka.
Ale jest zimno, powiem wam. Zmarzłem, trzeba się wracać. O, patrzcie się, tutaj widać dom turysty.